Witam serdecznie Państwa na rozpoczynającej się dniem dzisiejszym kampanii wyborczej. Dzisiejsza kampania, dzisiejsze nasze spotkanie jest to inauguracja naszej kampanii. Chcielibyśmy Państwu przedstawić naszych kandydatów dzisiaj w części naszego programu. Chcę tylko podkreślić jedną rzecz, którą ja osobiście często podkreślam, że nasi kandydaci to są kandydaci nie z nadania politycznego, są to kandydaci różnych organizacji, w tym również organizacji politycznych. Ale to, że znaleźli się w naszych listach, nie było, nie było jakby z nadania politycznego, było to, że byli to naszym zdaniem najbardziej wartościowi ludzie, którzy potem, kiedy będą zasiądą w ławach, w ławach radnych miasta Bydgoszczy, nie będą, jak to często bywa, powiem tak, często bywa w kampanii, że program jest dla mieszkańców danego miasta, w tym przypadku Bydgoszczy. Potem się okazuje, kiedy przejmuje władzę dana opcja polityczna, już nie jest to program y, dla mieszkańców Bydgoszczy, a bywa to najczęściej, że w pierwszej kolejności jest realizowany program polityczny danej partii i pod ten dyktat realizuje się potem program oczywiście oczekiwania mieszkańców Bydgoszczy i często bywa tak, że mieszkańcy Bydgoszczy są zawiedzieni.
Na stanowiskach kierowniczych do dwa tysiące ósmego roku, główna księgowa w Polon Alfa S P z o o. Pani Maria Bronisława.
Czas na zmiany przede wszystkim. Zapewnimy dynamiczny rozwój miasta i należną pozycję Bydgoszczy w kraju i w Europie, wykorzystując środki europejskie, środki własne miasta i środki krajowe. Zrealizujemy bezpłatny dostęp do internetu bezprzewodowego dla wszystkich bydgoszczan. Będziemy wspierać, będziemy wspierać pozyskiwanie inwestorów zapewniających nowe miejsca pracy, zwłaszcza dla młodych ludzi, a także będziemy wspierać inwestorów, którzy będą chcieli wdrażać innowacyjne technologie, bo to jest jeden z warunków rozwoju naszego miasta.
Gospodarka jest najważniejsza i dlatego też będziemy stwarzać warunki, aby przyciągać inwestorów, a oczywiste problemy, które są dzisiaj, czyli drogi, parkingi, zlikwidowanie bezrobocia i pomoc ludziom biednym, będziemy realizować. To zapewnia nasz program wyborczy. Zapewniamy również, że Bydgoszcz będzie nowoczesnym miastem metropolii bydgoskiej, centralnym miastem metropolii bydgoskiej, z portem lotniczym włączonym w transeuropejską sieć transportową, obwodnicą S pięć. Opracujemy również koncepcję, podkreślam, koncepcję metra naziemno-podziemnego z wykorzystaniem istniejącej infrastruktury łączącego część wschodnią z częścią zachodnią naszego miasta. To, po, to pozwoli określić warunki budowy pierwszej, pierwszego odcinka z, z Bydgoszczy Głównej do Fordonu. Ten, ta inwestycja wzbudziła największe zainteresowanie. Nie było krytyki, natomiast wątpliwości, czy uda nam się. Tak, uda nam się, bo mamy świetnych kandydatów i mam nadzieję, że dobrego będziemy mieli prezydenta.